Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable od zera. I słuchajcie kochani, jak po tytule się domyślacie, jesteśmy dziś tutaj w Valedale z jednego powodu, ponieważ potrzebuję kucyka. Mam tylko 495 Star Coinsów, nic nie doładowywałam, ponieważ myślę, że to nam wystarczy. Kucyka chcę kupić tylko i wyłącznie do zadań, które będziemy robić. Będziemy robić zadanka właśnie związane z tymi kucykami. Jest nam on po prostu potrzebny, innym koniem nie można tego zrobić. Ale także chciałabym podjąć się wyzwania wytrenowania go. I jeśli chcecie właśnie taki odcinek, gdzie go trenuję, przyspieszam, dodaję muzykę, to piszcie, postaram się coś takiego zrobić. Zobaczymy, czy chociaż na tym koncie, chociaż jednego kucyka uda mi się wytrenować do samego końca. Także jeśli macie ochotę popatrzeć na te zadania, zobaczyć, potowarzyszyć mi po prostu w kupnie, to zapraszam do oglądania. Okej, no to chodźmy sobie sprawdzić, co oni tu mają w ofercie. Tu mamy jakiegoś... No on mi się szczerze mówiąc nie za bardzo podoba, ale jest bardzo drogi i podejrzewam, że tutaj raczej żadnego kucyka nie kupimy. Co to jest za koń? A, nie wiem, jak można w ogóle tego nie kupować. O, na tego nas stać, a on mi się bardzo, bardzo podobał. Właśnie byłam ciekawa, czy będzie mnie stać na niego. Bardzo fajnie. A ten tutaj? Ten też jest całkiem spoko. Też mnie stać! Hej, to nie jest tak źle. Ten jest brzydki, a jest drogi, a on wygląda jak taka marchewa. <laughs> Marchewa! Chociaż nie, tak odtąd może całkiem słodko wyglądać, ale nie, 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 jednak nie, nie bardzo. Tu jest jeszcze jeden, łaciatek, też jest bardzo fajny, ale jest bardzo symetryczny. Nie, nie, nie fajnie, ale tak pysiol ma względny, chociaż nie, już wtedy ten rudziak jest ładniejszy, ta marchewa. <laughs> Dobra, kochani, słuchajcie, ja lecę jeszcze szybciutko ogarnąć w Forcie Pinta, jak wyglądają te kuce. Razem z wami oczywiście, po prostu widzimy się tam na miejscu i jak coś, to podejmiemy decyzję już tam. Najwyżej się tu po prostu wrócę. Okej, kochani, lecimy dalej ze sprawdzaniem kucyków. A tutaj mamy jakiegoś siwka. 450. No to stać nas, ale tak szczerze mówiąc, No jest ładny, ale taki zwyczajny mi się wydaje. Ten pewnie będzie drogi. A, tak myślałam, bo jest ładny, <laughs> właśnie jest ładny. Bardzo ładną ma maść. Ten mi się kompletnie nie podoba. No i bardzo dobrze, że jest drogi. Ten mi się jeszcze podoba i właśnie nad tym się zastanawiałam tak naprawdę, bo wiem, że on tutaj był i on jest przepiękny, bardzo mi się podoba. I chyba jednak wezmę tego... Jezu, co ja robię z kamerą? Chyba jednak wezmę tego, a nie tego łaciatego, chyba że mnie nie stać. Stać, 450, no. Czyli wszystkie moje oszczędności, które sobie tutaj... Ten też jest za 450, ale wam powiem, że ten tak średnio. Jakoś tak, no mówię, nie bardzo mi się widzi. I ten też jest taki po prostu sobie zwyczajny. Chociaż ma przyjazny, taki sympatyczny pysiol. Ale czy opłaca się wydawać więcej starcoinsów na konia, którego tylko się użyje do kilku zadań? Nie wiem, nie wiem. Kurczę, no ale on jest... Jak już mam wybierać kucyka, to chociaż żeby był ładny. <clears throat> Co myślicie o tym? A dobra, nie będę się zastanawiać, bierzemy go i koniec. Kup konia. <laughs> Love Dream, losowe, Old Mystery, Wish Wish, <laughs> Night Hill, nocny Mist Hoof. Niech mi się coś wylosuje. <laughs> Wiecie co, dobra, kliknę losowe jakieś 10 razy na przykład, albo 8, moja ulubiona liczba, 8 razy, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Storm Kiss. Nie, no nie, nie podoba mi się. Rock Hero, Ice Dream. Nie, Old Diamond. Born. Wanilia, ale nie wanilia, no nie. <laughs> Coś takiego, wiecie, no normalnego. Moon. Księżycowy bohater, może być? Moon Hero. Może być. Jej, kupiliśmy kucyka! Jest! <laughs> Będzie zrobione zadanko. Oczywiście zaraz jedziemy do stajni. Nie mam żadnego innego sprzętu. Raczej nam starcoinsów na to nie wystarczy. Ile mam? Ach, 45. To nie jest jeszcze tak źle. Dobra, lecimy szybko do stajni po niego.
Szybciutko, szybciutko. <laughs> Oczywiście nie zwracajcie uwagi na minki <laughs> moich koni, bo przez ostatnie 3 dni nie miałam w ogóle jak tutaj wejść i się nimi zająć, także no niestety tak to <laughs> wygląda. Są okropnie zaniedbane. Czy ja potrzebuję brać podkowę? Nie potrzebuję. Nie mam jeszcze żadnej dokupionej. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jesteś, ale mi dziwnie będzie na kucyku. Dobra. <laughs> Ale fajny. On ma w ogóle bardzo fajną strukturę sierści, muszę wam powiedzieć. Tak. Jejku, ale one są wolne. Masakra. Ale chyba nie będzie aż tak źle. Trzeba to wytrenować. Ustaw konie, żeby tam nie stał. No i dobra. No i dobra. Czy ja, jak cię ubiorę, to będzie to bardzo źle wyglądało? Nie, nie. Ta uzda jest siła, szybkość, a to ma... Dobra, to to. No nie mam nic innego, no. No nie mam, no. Dobra, niech jest. Chyba że na niebiesko. Czekajcie, może na niebiesko będzie mu ładniej. Tak na sportish. <laughs> A niech będzie tak na sportish ubrany. Nie wygląda najgorzej, ale nie jedziemy na razie do City Plazy. Szkoda mi czasu, tak naprawdę. Za 45 Starcoinsów niewiele kupimy, po prostu muszę je znowu doładować. Ale co o nim myślicie? Nie wygląda aż tak najgorzej, nie? No nie, nie wygląda. Ale jeszcze wiem, gdzie pojedziemy. O Jezus, ale on jest wolny. <laughs> Na farmę Steve'a. Chciałabym tylko sprawdzić, jakie są fryzurki, bo tak naprawdę nigdy tego nie sprawdzałam u kucyka. Jedyne kucyki, które ja mam u siebie, to są te nowe, wiecie, z tymi nowymi animacjami. Ale okej. A jakoś tam nie chce mi się jeszcze robić tej reputacji, żeby je kupić. Jakoś mi się nie bardzo spieszy, tak jak mówię, u mnie kucyk to jest tylko do tych zadań. Jakoś na mistrzostwa nigdy nie jeździłam. Pokaż się tak tutaj z tej strony. To jest na jedną <laughs> stronę. Taki poczochraniec chyba wygląda najlepiej. No chociaż korki. No kucyk to kucyk, powinien być taki poczochrany, nie? Kurczę, nie wiem.
Wiecie co, naprawdę nie wiem. Nie, ta na pewno nie, ale albo ta, albo ta zwykła, która jest. Jeszcze raz tak z przodu muszę coś zobaczyć. Ta albo ta. Nie wiem, wydaje mi się, że w tej dobrze. Chociaż <laughs> nie, zostawiam ta, co jest. Już dobra, niech będzie. I co, teraz lecimy do Fortu Pinta, żeby porobić te zadanka. No, no, no. No, kurczę, nie mogłam przeskoczyć. A jejku, ale on jest wolny. Będę teraz narzekać. Fort Pinta. Okej, jesteśmy tutaj u Penny, ale on wygląda całkiem ładnie. Tylko wiecie co, to siodło jest takie wielkie na nim. Tak mi się przynajmniej wydaje. Lovisa, w końcu nadszedł czas złożenia w całość toru wyścigowego. Spotkajmy się z Poli w punkcie z kucykami. Potrzebujemy twojej pomocy. Punkt z kucykami jest na tyłach <laughs> krypty Johna Jarla. Pomiędzy kryptą... Co? Pomiędzy czymś tam i rzeką Srebrnej Pieśni. <laughs> Nie zdążyłam przeczytać i kliknęłam. Tylko najpierw załatwię parę drobiazgów i spotkamy się tam. Dobra. A ja mam to zaznaczone gdzieś? Nie, ale podejrzewam, że wiem, gdzie to jest. Chociaż nie jestem pewna. Głowy nie dam sobie uciąć, ale chyba wiem. Zobaczymy. <laughs> Najwyżej będę... A nie, tutaj jest zaznaczone. Ojejku, aż tam. Ja mam na tym kucyku tam jechać? Naprawdę? 10 godzin później. Ale zobaczcie, jak on śmiesznie te kopytka przednie, tak hop, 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 takie, nie wiem, jakoś tak dziwnie je wyrzuca do przodu. Macie takiego wrażenia też przy tych kucykach? Jak wysoko je podnosi pod siebie, zobaczcie, uhuhu, jak skacze. Bardzo fajna animacja jest skoku w ogóle kucyka, muszę powiedzieć. Muszę powiedzieć. Ej, nie było aż tak źle, dojechaliśmy w miarę szybko. Nie, no nie jest... Ups, sorki. <laughs> Moon Hero, przepraszam. Ale nie żałuję, że go kupiłam. Tak jak mówię, jeśli chcecie filmik z trenowania tego kuca, to dajcie znać. Wiem, że z Mustangiem wam się podobało, także myślę, że to całkiem fajny pomysł może być.
Dzień dobry, dojechałam dość szybko, najszybciej jak się dało. Cześć Lewisa, miałam przejażdżkę kurtem, więc dotarłam szybciej niż się spodziewałam. Proszę, teraz możemy zacząć pracę. Postawimy przeszkody na torze, umieścimy wszystkie znaki i posprzątamy. Jest mnóstwo roboty, ale z pomocą powinno pójść szybko. Lewisa, czy możesz ustawić przeszkody? Są tak ciężkie, że byłoby super, gdybyś przewiozła je na koniu. W ten sposób nie będziemy musiały z poli dźwigać ich przez cały parkur, przez cały punkt z kucykami. Możesz? Dziękuję. Wróć, kiedy skończysz, a zostaniesz pierwszym jeźdźcem, który przetestuje ten tor. Wiem, że też te zadania w sumie nie są mocno punktowane, ale jak już? Czy ja powinnam tam do góry? Nie? <laughs> Nie powinnam? Dobra. Stop, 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 stop. No, tak długo musi się ten cofać. Aha, ojejku, pamiętam. Ja to robiłam tak dawno. Nie. Ale wiecie co? To jest dobry sposób, żeby to omijać, bo i tak, i tak byśmy musieli zrobić kółko później. No nie. I naprawdę musimy być za tym. <laughs> Czemu to mnie teleportuje? Okej. Dobrze, że zdąży się rozpędzić. No, wróć, wróć, wróć. I tak mnie tepnie do tyłu. No, tak myślałam. Jeszcze tylko 3. Jeszcze tylko 3. Jezus, ale ten koń jest wolny. Czemu? Czemu? <laughs> Dobra, i jedno ostatnie. Jedno ostatnie, ludzie. No nie. O, okej. Myślałam, że znów będę musiała się cofać do tyłu. Dobra, to wracamy tam do niej. No śmiesznie wyrzuca te kopyta, no. Jakby miał takie zrośnięte pęciny, nie wiem, czy takie wiecie, że pękły mu i mu <laughs> źle zrosły i po prostu Tak, nie wiem, jakoś dziwnie, po prostu dziwnie, tak nienaturalnie bardzo. Ale co się dziwić, to jest stara animacja przecież. Przecież stara animacja. Doskonale, to będzie super chruper. Okej. <laughs> Teraz możemy przetestować tor. Pogadaj z Poli. To jest super chruper ekscytujące. Okej, Lowisa, jesteś gotowa przetestować nasz kucykowy tor i jesteśmy strasznie ciekawe, jak pójdzie. Mamy nadzieję, że jest przyjemny. Planowałyśmy go miesiącami. Musisz pojechać na kucyku, żeby móc wystartować, ale jestem pewna, że rozumiesz, prawda? Och, jeszcze jedno, nie wiem, czy już skakałaś na swoim koniu, ale jest możliwość przejechania zawodów bez skakania. Tor jest łatwiejszy, jeśli możesz skakać, ale zaprojektowałyśmy go tak, by i początkujący, i eksperci czerpali z niego przyjemność. Powodzenia! No ale dużo było roboty z tym torem. I właśnie dużo osób się pytało, czy warto jest kupić kucyka. No to teraz już macie odpowiedź. Tak naprawdę potrzeba go tylko do tego zadania. Innych zadań nie ma. Boże święty. Jedynie mistrzostwa. Także... <laughs> No czy ja wiem, czy warto? Sami musicie odpowiedzieć sobie na to pytanie. Aha, zapomniałam o tym. Faktycznie. Było coś takiego. <laughs> No ale generalnie i tak, i tak nie dostajemy dużo więcej punktów, tak. Tam po 10, po 15, nie wiem, czy jest 50, zaraz się przekonamy. Ale no mówię, to każdy musi już sam sobie odpowiedzieć. Ale podoba mi się, jak on podwija tutaj właśnie te kopytka pod siebie, jak skacze. Och nie, poprzeczka pękła. Jak to się stało? Ledwo jej dotknęłaś? Co za pech. Co mamy teraz zrobić? Nie możemy otworzyć zawodów, jeśli przeszkody są uszkodzone. Lowisa, to katastrofa. Wszystkie przeszkody poza jedną są uszkodzone. Jak się to mogło stać? Wiem, był tam... To był ten James. Najpierw był kompletnie przeciw naszym zawodom, a potem nagle stał się taki miły. On za tym stoi, wiem to. Lowisa, co powinniśmy zrobić? Możesz pojechać do Jamesa i porozmawiać z nim o tym? Dzięki. Och, naprawdę mam nadzieję, że nam z tym pomożesz. W przeciwnym razie będziemy musiały odwołać nasze plany wyścigów kucyków. No 5 PD, czyli <laughs> średnio to widzę. <clears throat> Dobra, kochani, widzimy się na miejscu Jamesa. Nie będziemy zbędnie tutaj przedłużać. Okej, James, co masz do powiedzenia? <laughs> Smutne kucyki. Auć, cześć Lowisa, naprawdę nie mam czasu teraz na pogawędki. Boli mnie brzuch. To ważne? Okej. Uf, uszkodzone przeszkody. Nie, nic mi o tym nie wiadomo. Czy przyrzekam? Nie, może trochę. Okej, okej, zrobiłem to, ale naprawdę nie chciałem, żeby tak wyszło.
No i co? I koniec. Okej, kochani, czyli zostaje nam, że będziemy jeszcze robić te zadanka na następny dzień, czyli w następnym odcinku będziemy sobie to kończyć. Ale pytanko macie zadane, czy robić, czy nie, takie właśnie trenowanie z Wami. A ja Was teraz bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za subskrypcję i w ogóle, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. No i co? Trzymajcie się do następnego i cześć!